Identyfikator podmiotu S C P P L zero osiemdziesiąt pięć. Klasa podmiotu. Bezpieczne. Specjalne czynności przechowawcze. S C P P L zero osiemdziesiąt pięć nie wymaga żadnych specjalnych czynności przechowawczych i może być bezpiecznie przetrzymywany w dowolnym, zamkniętym, nieprzezroczystym pojemniku. Aktualnie wszystkie instancje obiektu znajdują się w ośrodku P L trzynaście. W razie nieplanowanej konfrontacji podmiot należy ostrożnie podnieść, zanieść najbliższemu naukowcowi nadzorującemu projekt S C P P L zero osiemdziesiąt pięć i zażyć dedykowany preparat amnezyjny. Opis. S C P P L zero osiemdziesiąt pięć jest rodzajem zwierzęcia o sferycznym kształcie, nie przekraczającym piętnastu centymetrów średnicy. Obiekt pokryty jest wyłącznie kremowo-szarym futrem. Aktualna fundacja posiada czterdzieści trzy instancje S C P P L zero osiemdziesiąt pięć. Anomalną właściwością bytu jest niezwykła umiejętność przyciągania uwagi. Po nawiązaniu kontaktu wzrokowego obserwator odczuje silną potrzebę wejścia w interakcję fizyczną z podmiotem. Zazwyczaj ograniczona jest ona do podnoszenia, przytulania i głaskania. Podczas kontaktu obiekt będzie wokalizował świergot o działaniu uspokajającym. Efekt anomalny oddziaływuje na wszystko, co posiada możliwość obserwacji bytu i najwyraźniej nie mija z upływem czasu. Przeprowadzono testy, podczas których trzy instancje S C P P L zero osiemdziesiąt pięć zostały pozbawione dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek osiem procent owłosienia. Pod futrem znajduje się delikatna skóra, niezwykle łatwo ulegająca odkształceniom. Organy zewnętrzne, otwór gębowy, receptory węchowe i wzrokowe podmiotu najprawdopodobniej całkowicie zanikły. Próby prześwietleń rentgenowskich zakończyły się niepowodzeniem. Przyczyna nieznana. Nie stwierdzono żadnych zaburzeń efektu anormalnego. Swobodny byt po krótkim okresie czasu zacznie przemieszczać się ruchem wijącym w losowym kierunku, konsumując mikroflorę. Jeżeli udostępnione zostaną inne typy pożywienia, będą one preferowane nawet w razie niezdatności do spożycia. W kwestiach żywnościowych podmiot jest całkowicie samowystarczalny. Fundacja nie musi zużywać żadnych środków na jego karmienie. Analiza aktywności mózgowych wykazała, że S C P P L zero osiemdziesiąt pięć odczuwa satysfakcję i zadowolenie podczas kontaktu z innymi istotami inteligentnymi. Wartości te rosną, jeżeli więcej osób znajduje się pod wpływem działania anomalnego.
Informacje dodatkowe. Wymagany trzeci poziom upoważnienia. Autoryzacja potwierdzona. S C P P L zero osiemdziesiąt pięć był wielokrotnie wystawiany na działanie anomalii szczególnie niebezpiecznych. Wszystkie obiekty postrzegane przez Fundację jako inteligentne, świadome, wydawały się być pod wpływem efektu anomalnego. Zarejestrowano spadek agresywnych zachowań o osiemdziesiąt sześć procent do sześciu miesięcy po kontakcie z S C P P L zero osiemdziesiąt pięć. Testy zakładające praktyczne wykorzystanie obiektu oczekują na zatwierdzenie. Z nieznanych przyczyn S C P P L zero osiemdziesiąt pięć nie może lub nie chce wpłynąć na S I, także pomimo zapewnienia odpowiednich warunków kontaktu. Eksperymenty w toku. Obiekty pozyskano z domu dziecka w